Jedziemy właśnie na Giewoncik.
Najszybsza trasa.
Uwaga, uwaga, jesteśmy w trasie.
Czuję, że akurat
Została nam godzina osiem. Fazy fresh, fazy fresh. Kontynuujemy naszą drogę przez Słowację.
One są, one są po pięciu minutach niedobre.
Nie jest męska.
Jest chłop narysowany. To jest dla ludzi, a tu jest...
Aneta fryzjer. Jedziemy dalej.
Da się tak pogoduje.
Ledwo kupiona, już jestem okradana. Tutaj inspektorem byłam.
A dwie.
Aha. A.
Ja się nie znam na tych zakazach. Mamy jaką my tam mamy nieruchomość?
Widzowie, ktoś mnie śledzi. Jestem śledzona. Będziemy obliczać kąt nachylenia wzorem na deltę. Są moi pomocnicy. Yy, tak.
Pan prosty. Płaciłaś.
Strasznie gorąco. O, nagrywa się to. Uwaga, pierwszy ranny. Ofiarą jest stopa. O, stópki.
Ja się chciałam jeszcze rozebrać.
Kanapeczka. Polecam. Cynamonkę. Cynamonkę.
Help, podaję się.
Ten y, parking, parking! Siup.
Ale mieliśmy być tu wszyscy.
Oj, oj, oj! Oj, oj. Ogólnie to idziemy innym szlakiem, ponieważ y, szlak, którym mieliśmy iść, jest zamknięty do piętnastego maja. Także ten, good luck, have fun.
A która jest godzina? O.
Miu.
Bambi z... Niemożliwe.
Szczerze, mega mocne. Lecimy! Siup. Właśnie wpada mocny sprzęt. K dwa na nas czeka. Profesjonalny sprzęcik. Jest mega ciepło. Tutaj krzyż. Dobrze idzie.
W sercu robimy zdjęcie.
Lecimy dalej. Pozostało dziewięć procent, także życzę powodzenia.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I
Przerwa na jedzonko.
had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried
iPhone ma dwa procent,
so hard
a do szczytu jeszcze kawałek.
and got so far, but in the end,
Mój iPhone już padł, aczkolwiek jest Julka i iPhone. Anton, nie stresuj się, mamy czas, mamy czas.
it doesn't even matter.
Hop.
A potem co jest?
Idziemy.
Ale macham tu tym iPhone'em.
Pomachaj.
No to nara. Ten to robi warkocza na Giewoncie.
Wiesz tą karimatę.
Jakie, Sanetka?
Stresująco.
A co powiedziałaś o tamtym?
Wiem, że jest niebezpieczne chyba.
A co mówisz co pięć sekund?
Że ja nie schodzę.
I że to jest niebezpieczne.
Całkiem.
Idźmy. Zeszliśmy z góry, także
Godzina
idziemy na jakieś jedzonko.